O kurwa. Ja lubię takie konkluzje.
Rogal wysłał 5 złotych. Słucham nowej nutki i koń się same bawi.
Witam 2 lata po banie.
Jakby co, to Nieuczesana jest super.
Zaszło diabła pokonanie.
Nie wysyłajcie jej jakichś shotów.
Obliczam deltę tak jak Lee. Mój stary Japczan przelewa mi. Ona jest chętna, skoczy na dni.
Nie chcę, żeby mnie wyzywała.
Mam taką średnią, jaką ty wpi. Świeca mrówko jak i śmigło. Wiem, że dziś się marzy dziś. Nie robię z siebie debila. Moi widzowie są tu nie od dziś. Grat do dupy.
<laughs> Czekajcie, bo bardzo <laughs> patrzę na Davidka, jak sobie dęsi.
<laughs> W mojej kurtce jak coś. Bo mu zimno było, bo on okłada tą kurtkę kurwa wiosenną na zimę.
Wyłącz to, no dajcie posłuchać do końca.
Zimowa była napisane na stronce.
Ja podejrzewam, że jakby latem nałożyć tą twoją kurtkę, to byś się człowiek mniej spocił jak w koszulce, bo by kurwa zizolowało.
Nie no, ona nie jest zimna.
Teledysk mi się bardzo podoba, ten kadr mi się bardzo podoba tutaj. Jak sobie ja to, według mnie to jest dziesiątka, ale nie podoba mi się piosenka, nie w moim stylu. Tak mam problem, to może być z moim słuchem, ale mam problem z jakby, czy to może za głośna jest piosenka, znaczy muzyka, melodia do głosu Japczana.
A.
Po prostu nie rozumiem niektórych rzeczy, które mówią. Nie wiem, czy to jest jego dykcja, czy przygłuszony przez muzykę, ale to moje odczucie.
Ty, ale to ja jestem jakiś kurwa głupi. Ja rozumiem wszystko.
Tragedia, z synem, ale zimno, tragedia.
No tak, bo ty to nawijałeś, no ale to każdy normalny akurat rozumie.
Aha, czyli się śmieje Nieuczesana z mojej wady wymowy, to mi bardzo przykro. Piszę do Deszcza dzisiaj maila, że mnie obraża.
Masz w ekwipunku, to na przykład wracasz statkami, jak ciebie zrzucam ziomki z bronią, nie?
Ale ja wszystko rozumiem.
Takie wiesz, powinny być zrobione.
Ej, co piszesz Mutelekiu?
Ale to bóg?
A oni...
To jest Bóg, czy to specjalnie zrobione?
Nie, no to jest bóg po prostu, to jest broń tam broń, którą dajesz.
Widz śledzia pisze, że nawet dobra ta nuta.
Euzdenar wysłał 5 złotych.
No i wracasz sobie normalnie z wszystkimi atutami, jak ktoś ci wykupi jedną broń swojego
Jak dla mnie to ostatnie działania Popa i Holaka, a raczej ich brak, słabo wpływa na wasz PR, psują to, na co pracowaliście długi czas.
Ja już się przyzwyczaiłem, kurwa. Jak widzę, jak ja odmawiam, kurwa, 20 współprac miesięcznie, a widzę, że ktoś, kurwa, robi dwa streamy i bierze dwie współprace na to, a ja robię tak, żebym wolę mieć parę tysięcy no nieważne.
Jaką ty wpi.
Świecam mrówko, ja śmigło, wiem, że dziś się marzy dziś.
No chyba, że oni serio liczą, że ludzie zaczną kupią karnet bojowy, tak samo kupią te noże i będą z tego korzystać.
Nie robię z siebie debila, moi widzowie są tu nie od dziś.
No to by było strasznie
Nie no,
A jak się, czekajcie, jak się nazywa ta piosenka
słabe.
nakupują tych skinów, battle passów i wtedy, wiesz,
druga?
Co on robi?
Jak się tam stara nazywała?
No nie chcę się wierzyć, że to by było takie
Twoje zdrowie.
Piosenka.
chamskie jakby.
Tamta poprzednia.
Nie no, naprawdę jak wpisujesz Japczan,
Powiem szczerze, że tamta mi się bardziej podobała.
Japczan, to wyskakuje poprzednia nuta?
Grzechu podkreślenie Jones wysłał 5
Bo ja ogarniam.
Tfu, wyskakuje ten filmik?
złotych, co jest w refrenie, jak flex i co?
Czekajcie.
Bo nie rozumiem.
Flex.
Powiem szczerze, że tamta poprzednia mi się
No i tu by teraz gra.
Bo to chodziło o tak, o flex and finesse, ale nie dało się tego powiedzieć, więc powiedzieliśmy po prostu flex and finesse, bo ja mam wyjebane.
bardziej podobała. Na pewno. Ja pewnie nową nutkę, no. Są rzeczy ważne i ważniejsze, tak?
<laughs> No tak, napierdalę trzeba super
Kurde, tak trochę.
To chłop lądował chyba.
people.
Ogólnie i trochę wylądowała.
Dobra, z shota potem sobie zobaczę.
No.